Dzisiaj chciałabym rozpocząć od krótkiego świadectwa, które jest związane z moim uczestnictwem w Małej Maryi. Kiedy tydzień temu w sobotę kończyłam modlitwę różańcową za Amerykę Południową, to nie spodziewałam się, że tak bardzo spotkam tam Jezusa. I Mała Maryja przekonuje mnie ciągle, że potrzeba troszeczkę wysiłku z naszej strony, troszeczkę wierności i będziemy spotykali Jezusa w miejscach, w których się nie spodziewamy. Ja dotknęłam serca Bożego, które jest zatroskane o cały świat w sposób zupełnie nowy. Nigdy w taki sposób tego nie doświadczyłam. Bardzo dziękuję za to Małej Maryi, bardzo za to dziękuję Jezusowi. A dzisiaj mamy uroczystość świętego Andrzeja Boboli, patrona Polski. Posłuchajmy słowa. Z pierwszego listu do Koryntian. A przeto upominam was, bracia, w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa, abyście byli zgodni i by nie było wśród was rozłamów, byście byli jednego ducha i jednej myśli. Taki patron i takie słowo. Niesamowite wezwanie, więc chwytamy dzisiaj za różaniec. Jeśli możesz, to całą częścią. Modlimy się o jedność dla wszystkich Polaków. Bardzo, bardzo to jest ważna intencja. Zachęcam też Ciebie, abyś dzisiaj kogoś zaprosił do tej modlitwy. Może wyślij powiadomienie o tym odcinku, albo po prostu powiedz. Jeśli komuś z Was się uda, napiszcie w komentarzu. Udało mi się, zachęciłem. Kogo? Módlmy się z wiernością za naszą ojczyznę, o dar jedności. I zachęcam też Was dzisiaj do jednego teledysku Biała jak śnieg. Tam są takie słowa: osłaniaj mnie, Maryjo, jesteś potężną siłą. Kiedy usłyszymy te słowa, pomyślmy o naszej ojczyźnie. Osłaniaj nas, Maryjo, jesteś potężną siłą. Święty Andrzeju Bobolo, módl się za nami.